Promieniowania kosmicznego. Świat kultury w faktach. Właśnie, jesteśmy już na ziemi. Ikona brytyjskiej muzyki Robbie Williams pojawił się na premierze filmu Better Man o sobie samym. Na czerwonym dywanie festiwalu w Toronto pozował do
Się złą sławą po tym, jak rok temu został odwołany tuż przed rozpoczęciem. Organizatorzy nie dopięli budżetu.
Pieniędzy od razu.
W salonach oraz na vwdostawcze.pl.
Reklama.
Czas posłuchać, co ważnego dzieje się.